A musiałam wstać na czwartą.
Gratuluję. Masakra.
Więc ja w sumie chcę odespać 4 godziny spania też.
Karolina, a co to ma być?
Ale co?
Słyszałem.
<laughs> Co słyszałeś?
Nieładnie.
Ale nic takiego nie było.
Bardzo nieładnie.
Ale nic takiego nie było.
No, no.
Dobra, ja spadam na razie.
Pa!
Hejka. Bardzo nieładnie. Musisz rzucić.
No.
Formą? O kurde. O kurde.
Proszę nie szlam i nie onryjo. I cenobita. Też nie.
I nie magik.
Może być magik, może być wszystko oprócz tych trzech, co wymieniłam przed chwilą.
No i buba jeszcze nie. Nie lubię buby. Dużo jest niefajnych playerów, zauważyłem.
Się ładuje i się ładuje i ładuje. A napiszemy do Tigera, ciekawe czy napiszę. Tiger, Tiger, Tiger. O.
Kiedy nie wiem. W ogóle na fejsie go ostatnio wystartowałem.
Ja go mam od początku znajomości. O, tu powinien być totem, a nie ma. A tu jest? Nie ma.
Co to jest? To jest traper.
Traper!
Traper.
Cześć! A dlaczego za mną od początku?
Coś zrobiła.
Myślałam, że za mną biegnie.
Ja biegłem za tobą.
Aha.
Ale paretkę wyrwano mordę.
Robię gena.
Zabiłem go chyba. Okej, no tak mnie goni. Próbuję gonić.
Świetny test umiejętności.
Bo...
Połowa gena.
Okej, coś mnie goni ciągle.
Ty się umiesz lupować, więc ty się możesz gonić.
Staram się. Nie jestem wybitny oczywiście. No o tym mówię. <laughs> Ale długo pociągnąłem. Mam nadzieję.
Random się uleczył, widzę.
Jakieś 2 sekundy i bym był. Czy on? Okej, chyba bardzo ma. A, w tej kampy po prostu. Nie, pułapkę stawia. Przede mną po lewej, że tak powiem, na mojej 11 postawię pułapkę na 10.
Dobrze.
No nie, poważnie? Jezus Maria, prawie. No nie. A, super hitbox. Widziałem, jak ten nóż nie tknął moich pleców, a mnie powaliło.
No.
W ogóle chłopcy się zaczął teleportować. No nie, no drugi. <laughs> Przynajmniej dwa geny zostały. Ale poszedł sobie. Jak to znowu jest pułapka przede mną. Więc uważaj. Idzie. Uważaj, uważaj, pułapka. O. Dobra. O nie.
Wiszę, a on idzie do tych, co się leczą.
No to do mnie.
Tam cała trójka jest.
Nagoni mnie. Ja ranny jestem. Cześć, już się leczyć. Wziąłem. Cześć, Wojdzie. No dobra jest, tak? Cześć. No nie, no to śmieci. Ty tunelarzu walony! No nie, no.
Idzie do was tam na górę.
Palety nie mam, super. Do was poszedł, no co za... Ale jeden gen został, jest to do zrobienia. Gdzie jesteś?
Leczy mnie random.
Okej. Gdzie jesteś? Mimo wszystko.
W kącie mapy.
Za genem?
No, właśnie idziemy go robić z randomem.
To ja idę do was. No widzę was. Killer jest po mojej lewej za tobą, w drugim kącie. Że tak ujmę.
No. A random sobie stąd poszedł. Idzie tu.
No nie wierzę. Za mną? Nie, za tobą. No super. No, elegancko.
Dlaczego ja?
Randomy zamiast wziąć luta czy coś, nie robię gena. Randomy nie, to są maile. Prosto super. Nawet genów nie robię.
Uderzyłam go paletą!
Dobrze, uciekaj.
Goni mnie dalej! Ale ciul!
No ja nie pomogę.
Uderzyłam go paletą! Ogłuszyłam go! Cześć!
Hej.
<laughs>
O nie, o nie.
O, dobrze, może się odczepi ode mnie.
Dobra, zostawił mnie. Pewnie gena poszedł bić.
Kuźwa mać!
O nie.
Aha!
No. Bez kitu.
To cześć!
No. No halo. Co to ma być?
Ale o co ci chodzi?
No, no, dobrze wiemy. Prawie mnie złapał.
Z jakiejś z konsoli.
Wyrzuć to w tej chwili. W tej chwili idziesz zgasić i już wrócisz. Słyszysz? No no. Zmęczony jestem. Masakra.